Drogie kobiety, a ja dzisiaj przychodzę z pytaniem, czy badacie sobie poziom hemoglobiny glikowanej? Jest to badanie, które pokazuje nam, jak stabilny był poziom glukozy we krwi w ostatnich 3 miesiącach. Hemoglobina glikowana polega na tym, że do hemoglobiny cząstek naszej krwi, białek naszej krwi, przykleja się cukier, glikując, czyli uszkadzając naszą krew. I jak tworzy się glikacja w naszej krwi, tak samo tworzy się glikacja w różnych narządach. Stąd też mówimy o tym, że na przykład mamy retinopatię, która jest wywołana cukrzycą, czy niegojące się rany, czy przyspieszone procesy starzenia związane z uszkodzeniem kolagenu poprzez cukier. Jedzenie cukru i niestabilna gospodarka glukozowo-insulinowa powoduje przyspieszone zużycie, zepsucie i starzenie naszego organizmu. A jednym właśnie z takich markerów jest hemoglobina glikowana, która ponadto koreluje z ryzykiem kardiologicznym, z ryzykiem wystąpienia epizodów sercowo-naczyniowych. Badania pokazują, że jeżeli Twoja hemoglobina glikowana jest do 5, no maksymalnie 5,2%, wtedy nie ma praktycznie zwiększonego ryzyka rozwoju insulinooporności, niealkoholowego stłuszczenia wątroby czy wzrostu ryzyka kardiologicznego, czy chorób sercowo-naczyniowych. Powyżej 5,3 ryzyko zaczyna wzrastać i mamy zwiększone ryzyko mikro- i makronaczyniowe i ono zaczyna rosnąć wykładniczo od 5,4%. Stan przedcukrzycowy zwykle określa się między 5,7 a 6,4%, natomiast powyżej 6,4% stwierdza się już cukrzycę. W momencie, kiedy zostaje stwierdzona cukrzyca, dobrze, gdyby hemoglobina glikowana była poniżej 6. Spadek o 1% hemoglobiny glikowanej obniża powikłania mikronaczyniowe o 37%, a ryzyko zawału serca zmniejsza się aż o 14%. To są bardzo ważne badania i teraz jestem ciekawa. Daj znać w komentarzu, jaki poziom hemoglobiny glikowanej Ty masz. Napisz poniżej. A jeżeli chcesz skorzystać z moich szkoleń dotyczących insulinooporności, wpisz w komentarz dodatkowo insulina.